w czaszce zamordowanego. To coś mówi, to coś mówi ważnego i pięknego, tak? A co my teraz robimy? Stawiamy, stawiamy figurę Matki Bożej po to, żeby zalegalizować szwindel. No tak to trzeba powiedzieć. Przecież to jest, mówiąc językiem felietonowym, numer na miarę przekupniów w świątyni.
Ja stąd idę, bo ja nie mogę tego słuchać.
Hmm? Tylko to jest coś, co, co powinno nam dać do myślenia.
Jest
To jest coś, co powinno nam dać do myślenia. Ja jestem głęboko przekonany, że takie rzeczy robimy bardzo często nieświadomie. Zupełnie nieświadomie. Bo na tym też polega, do widzenia, bo na tym też polega natura zła.
Do widzenia.
Tak? Właśnie na tym polega, o czym mówiłem przed chwilą. Ja zrobiłem w moim życiu mnóstwo rzeczy złych, nie będąc świadomym tego, że robię źle. Ba, będąc przekonanym, że robię bardzo dobrze. Stąd my w Kościele powtarzamy, że ciągle potrzebujemy nawrócenia. To nie jest tak, że będąc członkami Kościoła, stajemy się automatycznie bezgrzeszni i wszechwiedzący. Nie, jesteśmy nadal grzesznymi, słabymi ludźmi, którzy jednak dostają do ręki pewne instrumenty pozwalające zobaczyć coś więcej w rzeczywistości. To jest trochę tak jak mm, pisałem o tym z jednym z felietonów. Też to kiedyś zrozumiałem dopiero po latach. Jest takie, są takie słynne słowa w Ewangelii, że prawda was wyzwoli, prawda? My je bardzo często powtarzamy. Tylko często mamy taką tendencję, słysząc te słowa, posługując się tymi słowami, żeby innych wyzwalać za pomocą prawdy o nich, którą my odkryliśmy. Znaczy, my mamy takie poczucie często w swoim życiu, nawet w takich rodzinnych kontaktach. No, każdy z Państwa ma na koncie jakieś rodzinne utarczki. Te rodzinne utarczki zaczynają się na ogół od prostego mechanizmu. Ja wiem, co ty zrobiłeś, co ty myślisz, co ty chciałeś i teraz cię grzecznie o tym poinformuję. Ja mówię grzecznie, ale mówię to podniesionym tonem i jeszcze wymachuję przy tym ręką. Tymczasem ten cytat ma tak naprawdę dwa pierwotne znaczenia. Jak przeczytamy go w całym kontekście Ewangelii, tego akapitu w Ewangelii. Po pierwsze, Jezus jest prawdą, która nas wyzwala. I to jest to podstawowe, podstawowe zrozumienie.
A drugą rzeczą to my mamy dochodzić do prawdy przede wszystkim o samych sobie, co bardzo jest trudne i nieprzyjemne często. Ale w ten sposób mamy siebie wyzwalać. Wyzwalać z tych fałszywych wyobrażeń, z tych manipulacji, z tych błędów, w które popadamy, z fałszywych wyobrażeń o sobie samych, jak i o innych ludziach. Bardzo często ulegamy błędowi perspektywy. Znowu, dzięki tym felietonom, bo jak Państwo widzą, to dla mnie jest też droga pisanie tych felietonów. Ja się, ja się ciągle uczę, ciągle czegoś szukam, jakichś odpowiedzi na różne pytania. Podam Państwu inną rzecz, inny przykład, jeden z moich ulubionych. Dużo inspiracji w tych felietonach pochodzi z historii Kościoła. No dobrze jest się tak czasem w przeszłość zagłębić, żeby już z dzisiejszej perspektywy jest łatwiej dostrzec pewne, pewne błędy, które, w które popadli nasi przodkowie, a jednocześnie zastanowić się, a ciekawe, z czego chrześcijanie z nas się będą śmiali za pięćdziesiąt lat albo za sto. Będą mówili, niemożliwe, jak oni mogli tak mówić? No przecież nie mieści się w głowie. Otóż dwudziestego września tysiąc osiemset siedemdziesiątego roku miało miejsce jedno z najważniejszych wydarzeń w historii Kościoła. Czy ktokolwiek z obecnych tu na sali kojarzy tę datę?
Tak, Sobór Watykański Pierwszy.
Był sobór, tak, a wcześniej upadło, upadło państwo kościelne. I dla nas, jest, byłem przekonany, będą jedna, dwie osoby na sali. Ja też to wyczytałem, niby zajmując się Kościołem. To jest data bez znaczenia. Dla ówczesnych ludzi miała kapitalne znaczenie. I ówcześni konserwatyści, i ówcześni liberałowie uważali, że to jest katastrofa. To jest kompletna katastrofa. Upadek państwa kościelnego. Że chrześcijaństwo oczywiście przetrwa, bo Jezus nam obiecał, że bramy piekielne Kościoła nie przemogą. Ale w jakich formach, w jakich postaciach, gdzie chrześcijaństwo przetrwa, to już jest inna kwestia, prawda? Gdybyśmy powiedzieli chrześcijaninowi z trzeciego wieku naszej ery, że sercem chrześcijaństwa nie będą Kartagina, Aleksandria, wybrzeża dzisiejszej Turcji, Damaszek, to by się popukał w głowę i powiedział, że to jest niemożliwe. A my byśmy chrześcijaństwo sytuowali wśród jakichś dzikich barbarzyńców po lasach. On by w to nie uwierzył. A jednak tak się stało. No więc ówcześni byli przekonani, że to jest kompletna katastrofa, bo to zepchnie Kościół na margines i Kościół przetrwa, ale w jakichś formach katakumbowych. Że siła Kościoła, a przede wszystkim, tu już nikt nie miał wątpliwości, siła papiestwa została ostatecznie podkopana. I co się okazało? Okazało się, że długofalowo to wydarzenie miało dla Kościoła same dobre skutki. Dla papiestwa w szczególności. Papież, kiedy przestał być figurą w grach politycznych, kiedy przestał być głową państwa kościelnego, a jest głową państwa ograniczonego do niewielkiego terytorium i wiemy, że to ma znaczenie przede wszystkim formalne, a nie praktyczne. Nastąpiło coś, w co z kolei nikt w dziewiętnastym wieku by nie uwierzył. A mianowicie to, że papież będzie autorytetem moralnym nie tylko dla katolików, ale także dla wielu innych ludzi na całym świecie. W dziewiętnastym wieku, ba, nawet jeszcze w pierwszej połowie dwudziestego wieku, to właściwie nie funkcjonuje. Oczywiście to nie jest tak, że wszyscy z papieżem się dziś zgadzają, ale przecież świat słucha papieża. Cały świat słucha. Z wielką uwagą. Nagle okazało się, że coś, co miało być katastrofą, stało się początkiem odnowy. Stało się powrotem do źródeł. Bo Boża logika, znowu banalne stwierdzenie, ale warto sobie to przypominać, jest często zupełnie inna niż logika ludzka. Wszyscy potrzebujemy nawrócenia. Kościół też potrzebuje nawrócenia. Czy Kościół bywa niesprawiedliwie atakowany? Tak, jest często niesprawiedliwie atakowany. To też musimy sobie jasno powiedzieć. I wśród tych felietonów są w większości te felietony, gdzie próbuję szukać zła w naszych szeregach. Celowo podkreślam w naszych, bo poszukam ich też w sobie.
Ale nie brakuje również felietonów pokazujących, że z kolei działanie zła nie ogranicza się wyłącznie do naszego poletka. Diabeł chce zniszczyć każdego człowieka, nie tylko ochrzczonego i wierzącego. To jest dla mnie zupełnie jasne. Każdego chce zwodzić na manowce i gdzieś ostatecznie pchnąć ku przepaści. I tam też sieje głupotę, nienawiść, krótkowzroczność, mami, manipuluje, zwodzi. Stosuje wszystkie te same, wszystkie te same metody. Ale dla mnie najważniejsze jest, nie dlatego, że Kościoła nie kocham, tylko wręcz przeciwnie, dlatego, że On jest dla mnie ważny, żebyśmy patrzyli w pierwszym rzędzie na samych siebie, a potem patrzyli poza granice naszego Kościoła. To jest rzecz bardzo istotna i bardzo ważna. Każde nawrócenie w dziejach Kościoła brało się od krytycznej refleksji o samym Kościele. Ja często posługuję się takim przykładem. Była kiedyś taka seria wydawana przez W A M. Niestety już się te książeczki nie ukazują. To byli wielcy ludzie Kościoła, ale książeczki były bardzo małe. To były takie króciutkie książeczki po kilkadziesiąt, trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt stron, które w przystępny sposób opowiadały historię różnych wielkich świętych, teologów, zakonników, papieży. Była taka świetna lektura do wanny. No to akurat na jedno leżenie w wannie i książka była przeczytana od deski do deski. Te książki były bardzo różne, miały różnych autorów, były lepsze i gorsze.
Cały czas są.
Cały czas wychodzą jeszcze?
Cały czas.
O, to bardzo dobrze, bo wydawało mi się, że, ona, że ta seria gdzieś zamarła.
Nie, nie, nie.
Bardzo dobrze.
Savonarola.
Bardzo, bardzo ciekawa seria. Ja ich przeczytałem pewnie ze trzydzieści albo czterdzieści.
Ale teraz cały czas dają.
I te książeczki oczywiście zawsze mają taki krótki rozdział wstępny. Tak, króciutki rozdział wstępny, no bo tam są święci czy wielcy ludzie Kościoła z drugiego wieku, z dziewiętnastego, no więc czytelnik musi mieć jakoś nakreślony ogólny kontekst, no, co się wtedy działo w świecie i w Kościele. Kiedy żył bohater książeczki. Państwo nie uwierzą, ale dziewięć na dziesięć tych książeczek ma wstęp z następującą wymową. To był zły czas dla Kościoła. Działo się to, to, to i to. Kościołowi groziło to, to, to i to. Ale na szczęście pojawił się bohater książeczki.
Który pokazał, co należy naprawić, w jakim kierunku należy pójść, porwał swoim przykładem innych, no i wyszliśmy na prostą. Naprawdę, to jest niezwykła nauka, bo my teraz też jesteśmy przekonani i znajdziemy na to bardzo wiele twardych faktów i dowodów, że to jest zły czas dla Kościoła, trudny czas dla Kościoła, mówiąc nieco delikatnie, ale na jedno wychodzi. I chodzi o to, żeby w sobie znaleźć siłę i zrobić krok do przodu. A tego kroku nie zrobi się, że to jest podstawowa prawda chrześcijaństwa, bez uznania własnej grzeszności. No nie zrobi się tego kroku do przodu. Papież Franciszek może nam się podobać lub nie. Ja Państwa zaskoczę i powiem, że bardzo lubię papieża Franciszka, ale nie wszystko mi się podoba. Nie wszystko. Nie uważam, żeby papież Franciszek był idealny i nieomylny we wszystkim, co robi. Mam taki bardzo ciepły i serdeczny stosunek, acz ze znakami zapytania. Natomiast nie jestem w stanie, i tu będę papieża zawsze bronił, przyjąć, przyjąć takiego spojrzenia, że papież jest antyklerykałem i wrogiem Kościoła, ponieważ krytycznie mówi o księżach. No przecież to jest bzdura. To jest już kompletna bzdura. Wiele innych rzeczy można by ewentualnie Franciszkowi zarzucić, to jest temat na inną dyskusję. Ale nie to. Przecież w tym przypadku papież powtarza wyłącznie to, co jest do wyczytania w Ewangelii. Więc gdybyśmy byli konsekwentni, powiedzieli, papież jest wrogiem Kościoła, to w drugim zdaniu musielibyśmy powiedzieć, Jezus jest wrogiem Kościoła. Gdybyśmy kierowali się elementarną logiką. Papież wzywa nas wszystkich do nawrócenia. I to nie tylko księży. To nie jest, scena nie jest miejscem na publiczne spowiedzi. Ale powiem Państwu coś zupełnie, zupełnie szczerze. Proszę tego nie cytować, ale się nagrywa, trudno. Ja wiele razy słyszałem te wezwania papieża Franciszka kierowane rzeczywiście przede wszystkim do księży, ale nie tylko. Do takiego bardziej ubogiego życia. Moja rodzina na pewno nie żyje ubogo. Moja rodzina żyje dostatnio. Nie mam tu najmniejszych wątpliwości. Mam przede wszystkim, tak wydaje mi się, że jakoś nie mam skłonności do luksusu, ale mam jedną olbrzymią słabość. Dobre samochody. Na dobry samochód jestem w stanie wydać naprawdę duże pieniądze.
Odkąd jest papież Franciszek, zastanawiam się, jaki kupimy sobie następny samochód. I niestety ciągnie mnie do dobrego. I niestety wiele wskazuje na to, że tę wewnętrzną walkę przegram. Bo ja mam, Państwo mi uwierzą na pewno, mam dziesiątki wyjaśnień, dlaczego potrzebuję kupić taki samochód. Bo rocznie robię kilkadziesiąt tysięcy kilometrów jeżdżąc po Polsce i potrzebuję dobre auto, które się nie psuje, jest wygodne. Bo czasem muszę przejechać sześćset kilometrów nie wysiadając z samochodu i poprowadzić na żywo program telewizyjny. Bo drogie auto jest bezpieczne. Jak moja żona miała wypadek, to drugie auto poszło do kasacji, a ona wyszła bez zadraśnięcia. Jeszcze długo mogę to wymieniać. Ale jednocześnie coś nie daje mi spokoju w środku. Coś ciągle każe mi zadawać sobie pytanie, czy nie można jednak zrobić tego inaczej. Niektórzy z Państwa byli na tym spotkaniu. Z Janiną Ochojską, którą miałem przyjemność tu prowadzić. Co sześć sekund na świecie z głodu umiera dziecko. Co sześć sekund. Kiedy mówię te słowa, na świecie z głodu umarło już dwoje dzieci. Papież mówi, papież nikomu, papież nie przyjedzie do Polski i nie każe sprzedawać księżom samochodów. Przecież papież nie przyjedzie do Polski i nie przedstawi dekretu, w którym wymieni, jakie marki wolno kupować, a jakich nie wolno kupować. Papież, tak jak Jezus, mówi, jeśli chcesz, zastanów się, ile kroków na tej drodze jesteś w stanie zrobić ze mną. A z drugiej strony jest, jak już Państwo widzą, bardzo poważny przeciwnik. Bo ten przeciwnik nie powie, słuchaj, kup sobie co chcesz, będziesz się przejmował innymi, nie zasługujesz na to. Nie, ten przeciwnik będzie mówił inne rzeczy, bardzo mądre, o których przed chwilą mówiłem. I cały kłopot polega na tym, że ja już nie wiem, czy to mówi do mnie krętacz z piołunem, czy ja naprawdę tak myślę. Ale ta historia ma jeszcze lepszą puentę. A mianowicie ja się naprawdę z tym mocuję. To nie jest kokieteria. Niedawno rozmawiałem z pewnym biskupem na ten temat. Bardzo mądrym biskupem. Mówię, księże biskupie, no, mam taki problem z tym. Właściwie nie wiem, co z tym zrobić, bo naprawdę mam racjonalne uzasadnienia, a jednocześnie ten papież Franciszek nie daje człowiekowi spokoju. Na co biskup na mnie spojrzał i mówi, proszę pana, jakie ja miałem uzasadnienia, żeby sobie kupić Subaru.
Teraz się tego wstydzę. Ale no, to pańskie uzasadnienia to nic przy moich uzasadnieniach. To jest to coś, tak? To jest to coś. Zawsze powtarzam moim kolegom dziennikarzom, zwłaszcza tym tak zwanym dziennikarzom świeckim. W Kościół jest zawsze łatwo kopnąć. Napisać tekst krytyczny o Kościele mało jest banalniejszych rzeczy na tym świecie, bo my, członkowie Kościoła, zawsze dostarczamy dość amunicji, żeby Kościół skrytykować. Mnie na pewnym etapie to przestało interesować. Jakoś doszedłem do takiego momentu. Myślę, że w moim dziennikarskim życiu był moment takiej, znowu znajdę dziesiątki usprawiedliwień, ale był taki moment trochę krytyki, którą łatwo się pisze, to się wielu ludziom podoba, to jest łatwe, to jest błyskotliwe. Potem dostaje się maile, dziękuję, ktoś odważnie powiedział, napisał i pokazał palcem. Tylko dziś widzę, że to niewiele przynosiło. A bardzo chciałbym, żeby te felietony coś przynosiły, żeby one każdemu, tak jak mnie, próbuję to jakoś Państwu pokazać, dały do myślenia. Niedawno miałem z tymi felietonia, z tymi felietonami chyba absolutnie najmilsze, najmilsze doświadczenie. Znowu spotkałem kogoś, z kim się dawno, z kim się dawno nie widziałem, e, także biskupem. On mówi, a byłem wczoraj na spotkaniu w szkole, gdzie chodzą dzieci e, upośledzone intelektualnie i na początku spotkania przeczytano pański felieton. Tego bym się to w ogóle bym się tego nie spodziewał. W ogóle bym się tego nie spodziewał. Mówię, tak, a właściwie jaki? Nawet nie byłem sobie w stanie przypomnieć. No przez cztery lata to wyprodukowałem tego mnóstwo. Jakby mnie Państwo zaczęli pytać na wyrywki, to po chwili bym sobie przypomniał, ale tak od razu to na pewno nie.
Ile to lat? Od którego roku?
No to już prawie cztery lata. I on mu mówi, no nie, był taki, taki felieton o dziecku upośledzonym intelektualnie, którego proboszcz nie chciał dopuścić do pierwszej komunii.
Co tydzień?
Ja go sobie przypomniałem. To była historia z życia wzięta. Ona na mnie zrobiła ogromne wrażenie. Grupa świeckich katolików prowadziła spotkania z dziećmi upośledzonymi intelektualnie. Wspaniali ludzie, naprawdę wspaniali ludzie. Również z takimi dziećmi, z którymi nikt inny nie chciał pracować.
Stopień upośledzenia tak duży, że dziecko nie wypowiada właściwie żadnych słów. Rodzice rozumieją jakąś specyficzną